Siemano, z tej strony Popster i dzisiaj sobie zagramy w Haven and Hearth, a głównie y, tutaj jest troszeczkę mm, z farmą, tutaj tam się bawimy, więc odcinek nie będzie zbyt długi, dzisiaj bez Satino, y, więc cóż, zaczynamy. Y, jeśli widzicie to, co mam tutaj właśnie teraz w plecaku, czy w swoim ekwipunku, wszystko otrzymaliśmy z jednej dyni. Mm. Ale cóż, dobra, najpierw zrobimy tu może jakąś skrzyneczkę czy coś, coś, co by nam pomoże nam mm, trochę tutaj pomieścić to. Mm. Kurczę, no nie wiem. Dobra, trzeba zrobić skrzyneczkę. Tylko kurde. Mm, co by trzeba było na tą skrzynkę? Mm, kurde. To. Okej. Co nam było potrzebne do tej skrzynki? Deski do tak? Do deski, więc... Więc deski robimy. Ten, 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 Okej, dobra. Tu teraz musimy troszkę mm, wyrzucić chwilowo mm, parę naszych tutaj rzeczy. Może nie parę, tylko kurde, praktycznie wszystko. Potrzebujemy mm, cały ekwipuneczek naszych desek, żeby zrobić skrzyneczkę. Dobra, mamy cztery, więc teraz znów klikamy tu, żeby zbudować tą skrzynkę. Okej. Budujemy skrzyneczkę. Dzisiaj bez Satino, ponieważ Satino dzisiaj wyruszył w podróż y, tutaj y, taką magiczną i, i nie wiem gdzie jest.
Mhm. Kurde, to zebranie tych rzeczy jest takie troszeczkę dener-, de-, denerwujące. Zbieraj to jeszcze. Chyba wszystko, nie? Wszystko, dobrze. Okej, teraz pytanie, czy to się nam wszystko zmieści tam? Chyba się zmieści. Okej. Okej. O, o, jednak się nie zmieści. Dobra. Dobra. Teraz tak, o. Ym, pójdziemy troszeczkę. Ym, bo myślałem właśnie nad tym, żeby zrobić w-, tutaj, ym, taką drogę z kamienia, żeby oddzielić tutaj, ym, oddzielić, y, troszeczkę to od siebie każdy z tych, y, warzyw i, i owoców i tym podobnych. Więc cóż, zamkniemy tutaj drzwi i pójdziemy troszkę pokopać kamienia. I znów nie wiem, czemu wyszedłem tymi drzwiami, tą bramą. Jak mogłem wyjść tamten, tamtą bramą. Ale dobra. <clears throat> To trochę na pewno zajmie. Kto też ile potrzebujemy tego, to ja nie pamiętam, ale gdzieś myślę, że z, tutaj dwie te linijki chyba wystarczą. Naprawdę, żeby grać tą grę trzeba mieć dużo czasu. Strasznie dużo czasu. Jeszcze jeden kamień. I myślę, że będzie już git. Mhm. Co jest? O, okej, dobra. A nic nie... Czemu tak gość tak dziwnie tutaj chodzi nam? Tylko teraz, teraz, teraz w sumie też właśnie czy robić tę drogę z kamienia, czy taką jakby taką, o właśnie coś typu tutaj to.
Hmm. Mm, dobra, może najpierw zrobimy sobie, albo w sumie liściaste, ale będziemy potrzebować liście, to chyba tak? Czy nie? Mhm, chyba tak. Dobra. Na przykład zróbmy tutaj sobie tak, jak tutaj chcieliśmy zrobić to. Na przykład. Jakby to wyglądało? No właśnie, kurde, chyba w sumie nie. Hmm, kurczę, no nie wiem, no. Nie wiem, czy zrobić yy, taką dróżkę, czy robić normalną taką kamienną. Od i nią tutaj, kurczę, nie to. I nią tutaj to oddzielić. Aha, musi być ziemia uklepana, dobra. Więc... Ale jak myślicie, jak to wygląda przynajmniej na razie? Która byłaby lepsza? Taka kamienna, czy ta... Jak jest tutaj uklepana taka ziemeczka? W sumie bo myślę, że ta byłaby lepsza. Dobra, więc cóż, dobra, więc bierzemy tutaj tą naszą machinę. Podnosimy ją i spróbujemy zaraz coś tutaj poradzić. Okej. Okej. Okej, okej, okej. Świetnie. Dobra, myślę, że starczy. I teraz tutaj sobie sprawdzimy, jak będzie wyglądało, gdybyśmy to uklepali. Tak, myślę, że nie za fajnie. Tak więc zostajemy przy tej yy, dróżce, co mieliśmy robić ją, czyli taką kamienną.
Mam, mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. Okej. Ja przepraszam za, za <clears throat> dźwięk, który y, miał być niesłyszalny. Teraz. O kurczę, no się to tak stanęli teraz z tą maszyną. Idziemy dalej. Się tutaj wszystko klepać fajnie. Okej. Okej, dobra. Po tym kamieniu powinien się na szybko zniszczyć, ale cóż. Okej, chyba, chyba się zrobiło dobrze wszystko. Więc teraz to podnosimy. Nie, w sumie nie zrobiło się przecież. Nie, czy się nie zrobiło się, dobra. Więc jest dobrze wszystko. Dobra. Mhm. Teraz już pozbierajmy sobie wszystko tutaj, wszystkie nasze tutaj <clears throat> warzywa. Pszenicę i tutaj dynię sobie na samym końcu, ponieważ dynia zajmuje cały ekwipunek, który tutaj mamy dostępny. Więc mm, dynię zostawimy sobie na samym końcu, gdy to wszystko już zrobimy. I wtedy coś mniej więcej spróbuję tutaj mm, ogarnąć z dynią. Jak widzieliście, ile tam dostaliśmy nasion <laughs> z jednej dyni, więc nie wiem, czy więcej nam potrzeba. Okej, jedno mam jedno. Oj, mało tej pszenicy coś uzbieraliśmy. Tak, już nie mamy nawet nasion. W sumie kamyczek chwilą możemy tutaj, tutaj kamyk stąd wyrzucić. I teraz, dobra. Mm, tak o.
Tu sobie posadzimy jeszcze cebulę. No nie wrzuci, wrzuciłem cebulę. E, tylko tu sobie tą cebulę posadzimy jeszcze. Okej. Tu sobie posadzimy tą cebulę. I tu posadzimy tą cebulę. Dobra, tu też możemy sobie tą posadzić, czy nie? No, czy nie możemy, dobra. I chyba znowu wróciłem, tak znów. Dobra. Um, teraz tego. Tu sobie stąd weźmiemy. Aha, to są kilka, kilka tylko, dobra. Więc tylko, to, to sobie tutaj wrócimy tutaj to. Okej. Świetnie. Dobra. I tutaj za chwilkę znów będziemy potrzebować y, kłody, żeby naprawić tutaj naszą maszynę. Okej. Nie to, no. Czemu to się włączyło? To. Yy. Repair kit. Okej. Jeszcze jedna. Mam nadzieję, że jeszcze jedna starczy. Jak nie, to będzie źle. Chociaż... Co jest? Nie można jej naprawić, czy jak? Aha, no, czyli chyba już jest naprawiona. Dobra, więc bierzemy tutaj tą naszą maszynę znowu. I no to troszeczkę pojedziemy. I tą naszą drogę wyrównamy. Czy wyklepiemy naszą ziemię. Okej. Myślę, że to na razie wygląda bardzo fajnie. Przynajmniej na razie, jak dla mnie. Okej. Już prawie kończymy. Jedyny minus moi, moim zdaniem tej gry jest taki, że nie się obracać. To jest chyba na razie chyba moim zdaniem taki największy błąd. Znaczy błąd, no minus, minus. Okej, jeszcze tylko troszeczkę. Mam nadzieję, że nasza maszyna tutaj wytrzyma to i nie zniszczy się przed samym końcem tego. Okej, okay, dobra. Udało się, świetnie. Bierzemy tę naszą maszynę, wy... Mm, położymy ją z, w ogóle z daleka od naszej tutaj faremki. Tu widzę, jest jeszcze jedno miejsce, więc można tą cebulę tutaj jeszcze posiać.
Okej, dobra. Cebulę tutaj sobie posadzimy. Albo nie. O kurde, nie mogę tego. Dobra. Więc tu sobie posadzimy tą cebulę. Tu posadzimy tą cebulę. I tutaj. Dobra. Świetnie. Teraz pozbieramy całą naszą pszenicę. No, jeszcze jest dobra. Yy, tylko zaczniemy sobie może tutaj odtąd. Na tą pszenicę naszą siać. Okej. Myślę, że jest fajnie. Okej. Świetnie. Okej. Bardzo fajnie to wygląda, przynajmniej na tą chwilę obecną. Okej. Więc jeszcze troszeczkę nasion tutaj zdobędziemy. Okej. Świetnie to wygląda. Dobra, fajnie. O, super. O, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, zaraz tam posadzimy sobie jeszcze dynię. Więc myślę, że ta nasza farma będzie wyglądała coraz lepiej, ponieważ już, już niedługo będziemy mieć całą tą farmę zapełnioną. Więc na pewno to fajnie wy, wy, będzie wyglądało. Schowajmy wszystko, co jest tutaj możliwe. Zamiast tutaj naszej pszenicy weźmy sobie tutaj nasiona dyni. To wyglądają jak jakieś kurde kryształki takie, moim zdaniem jakieś takie potłuczone.
Okej, jeszcze troszeczkę. Świetnie, dobra. Chyba już dobrze. Jesteśmy tutaj. O, świetnie, dobra. Tą kładę można w sumie wyrzucić na, chwilę, na tą chwilę obecną. Okej, dobra. I posiadźmy sobie tutaj mm, dynię. Sporo tej dyni będziemy mieć. Okej. Okay. Sobie tak dookoła zrobimy. Okej, dobra. I teraz, teraz zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało. Cała dynia zajmie, zajmie całe to miejsce tutaj, nasze obecne. O, klikając prawym slice. I widzicie, ile mamy. Mamy to, co mieliśmy na samym początku na filmiku, co pokazywałem. I to już posadzimy sobie tutaj też. A w sumie tu, czekaj, tu jak ta dynia zajmuje dwa, dwa miejsca, czy jak? Kurczę, teraz nie wiem. Dokładnie. Czy dwa miejsca, czy nie. Właśnie nie pamiętam. Więc zostawmy tak, jak teraz tutaj jest. Okej, dobra. Właśnie nie, nie pamiętam w ogóle, czy to zajmie dwa miejsca, czy jedno miejsce, nie pamiętam. Więc zostawmy na razie. Dobra. Dobra, dobra. I teraz, kurczę, znów się przy, przy, by się przydała jakaś skrzynka czy coś, bo... Bo... Mm, dobra. Dobra. Jedno to, co chcieliśmy zrobić w tym odcinku, zrobiliśmy, czyli tutaj mniej więcej y, poukładać tą naszą farmę, żeby wyglądała troszeczkę normalniej. I teraz tutaj takie... Y, zrobimy to, co tutaj Satino nam y, powiedział, żeby, żeby zrobić. Do tego, do tego będziemy potrzebować bodajże y, sześć, jeszcze sześć desek do kilku rzeczy. Kurczę. Y, więc, więc znów trzeba, trzeba coś tutaj powyrzucać, dobra. W sumie te peski można w sumie zjeść chyba, nie? Czy nie? O, no bo jesteśmy przejedzeni, dobra.
Oj, oj, oj. Dobra. Więc będziemy to robić jak pojedynczo. Okej. Chyba że wrócimy tutaj na razie, tutaj wyrzucimy tutaj te nasze rzeczy ponownie. Najwyżej to będzie to ja satino. Dobra, y, spiłujmy tutaj sobie te drewno jeszcze. Okej, więc pozbieramy tutaj te nasze drewno, znaczy drewno deski. Ty, ty, ty. Mam nadzieję, że tu coś, co tutaj teraz zrobimy, to jest szafa, która też będzie służyć, służyć jako, jak to, jak to widzieliście, dużą pojemność naszych materiałów, surowców, jedzenia i tym podobnego. Okej. Okej, więc jeszcze dwie. Świetnie. Osiem desek potrzeba do tego, więc mam nadzieję, że to jest, to jest szafa. Zaraz się dowiemy, co to jest dokładnie. Ale ja nie będę tutaj przynudzał czekaniem tego czasu i gdy się to zrobi, powrócimy. Bo jesteśmy już przy, przy końcówce. Zaraz się dowiemy, co to będzie. Zaraz się dowiemy, co to będzie. Tak, to jest szafa tajemnic. Kolejna szafa tajemnic. Więc dobra, teraz można pozbierać wszystkie nasze tutaj nasionka i tym podobne. Okej, świetnie, wszystko świetnie. Trochę to poukładamy. To tak fajnie wyglądało. O. Gites. Dobra, więc cóż, mam nadzieję, nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli się podobał, to proszę napisać w komentarzu, jak się podobał i proszę oczywiście o kciuka w górę. Więc na razie.